Stałam w drzwiach rodzinnego domu w Krakowie, trzymając w ręku zaproszenie na własne wesele. Tylko że to nie było moje wesele. Na eleganckiej kremowej kartce widniało imię mojej młodszej siostry Zosi i mojego narzeczonego Pawła. Data? Dokładnie ten sam dzień, na który zaplanowałam swoje zaręczyny. Moje serce biło tak mocno, że słyszałam je w uszach. Ręce mi drżały. Przez sekundę pomyślałam, że to jakiś absurdalny żart, ale druk był zbyt profesjonalny, papier zbyt drogi. To było prawdziwe. Nazywam się Katarzyna Nowak. Mam 28 lat. Przez ostatnie 5 lat mieszkałam w Warszawie, pracując jako architektka. Budowałam swoją karierę od zera, nocami rysując projekty w wynajmowanym kawalerce, żyjąc na kanapkach i mocnej kawie. Paweł był moim partnerem od 3 lat. Poznaliśmy się jeszcze na studiach architektonicznych w Krakowie. Był przystojny, ambitny, zawsze wiedział, co powiedzieć. Kiedy wróciłam do Krakowa rok temu, żeby być bliżej rodziny, on zaproponował mi zaręczyny. Pamiętam ten wieczór jak dziś. Był grudzień. Rynek główny tonął w śniegu. Lampki świąteczne migotały w oknach kamienicznych. Paweł uklęknął przy fontannie Neptuna, drżącymi rękami wyciągając aksamitne pudełeczko. Katarzyna Nowak, zostaniesz moją żoną? Powiedziałam tak, bez wahania, bez cienia wątpliwości. To było 8 miesięcy temu. A Zosia to moja młodsza siostra. Ma 24 lata. Pracuje jako influencerka, jeśli można to nazwać pracą. Żyje z instagramowych współprac, sponsorowanych postów i nieustającego wsparcia rodziców. Jest piękna, długie, jasne włosy, niebieskie oczy, zawsze idealnie umalowana i zawsze była ulubienicą rodziny. Nie, żebym była zazdrosna. Nie o to chodzi. Po prostu zawsze było tak. Zosia potrzebowała więcej uwagi, więcej miłości, więcej wszystkiego. A ja byłam silna, niezależna, sobie poradzi. Wszystko zaczęło się 6 tygodni przed planowanymi zaręczynami. Organizowaliśmy rodzinną kolację w restauracji Pod Wawelem. Wynajęłam prywatną salę, zamówiłam tort z cukierni na Kazimierzu. Zaprosiłam całą rodzinę. Chciałam, żeby to było piękne, oficjalne, wyjątkowe. 2 dni przed wydarzeniem zadzwoniła mama. Kasiu, kochanie. Jej głos był napięty, nienaturalnie wysoki. Musimy porozmawiać. Zosia też ma dla nas wiadomość. Może przełożymy twoją kolację. Za tydzień, 2. Coś w jej tonie mnie zaniepokoiło. Mama nigdy nie brzmiała tak Winnie. Pojechałam do rodzinnego domu w Podgórzu następnego dnia. Bez zapowiedzi, bez telefonu. Po prostu wsiadłam w samochód i pojechałam. Dom pachniał szarlotką. Mama zawsze piekła, gdy była zestresowana. W salonie siedziała cała rodzina. Mama w kwiecistej sukience, tata w swetrze, który dostał ode mnie na gwiazdkę, babcia Halina w swoim ulubionym fotelu i Zosia. Oczywiście Zosia.
Na środku stołu leżało zdjęcie. Duże, profesjonalne, wydrukowane na błyszczącym papierze. Zosia i Paweł. Przytuleni. Jej ręka wyciągnięta do kamery, pokazująca pierścionek. Mój pierścionek. Wzór, który sama zaprojektowałam z jubilerem na Floriańskiej. Platyna, mały diament, minimalistyczny, elegancki. Poczułam, jakby ktoś wyrwał mi powietrze z płuc. Kasiu? Zosia zerwała się z kanapy, szeroko się uśmiechając. Nie spodziewałam się ciebie. Chciałam ci powiedzieć sama. Paweł i ja się zakochaliśmy. To się po prostu stało. Nie planowaliśmy tego, ale to prawdziwa miłość. Prawdziwa miłość. Te słowa zabrzmiały w mojej głowie jak dzwon. Katarzyno, musisz zrozumieć. Mama podeszła do mnie, próbując objąć mnie za ramiona. Odsunęłam się. Zosia jest taka młoda, wrażliwa. To jej pierwsza prawdziwa miłość. Ty jesteś silna, niezależna. Znajdziesz kogoś innego. Znajdziesz kogoś innego. Jakbym kupowała buty, a nie planowała resztę życia z kimś. Paweł powiedział, że z wami to było wygodne. Tata unikał mojego wzroku. Ale z Zosią czuję prawdziwy ogień. Wygodne. 3 lata mojego życia. Setki nocy spędzonych na rozmowach, planach, marzeniach. Wygodne. Więc moje zaręczyny są odwołane? Mój głos brzmiał spokojnie. Zbyt spokojnie. Zosia wzruszyła ramionami. No, technicznie to nigdy nie były oficjalne, prawda? Nie zdążyłaś ich ogłosić. Coś we mnie pękło. Stoję tu 5 minut i nikt z was nie zapytał, jak się czuję. Patrzyłam na nich. Jednego po drugim. Mama, tata, Zosia. Nikt nie powiedział przepraszamy, tylko tłumaczenia. Tylko Zosia. Babcia Halina wstała. Jej oczy były twarde jak stal. Zosia, dość. To podłe, co zrobiliście. Mamo, proszę. Mama odwróciła się do babci. To już postanowione. Młodzi się kochają. Wyszłam z tego domu i nie odwróciłam się. Przez 2 tygodnie nie odebrałam ani jednego telefonu. Płakałam, wściekałam się, nie spałam. A potem przestałam płakać i zaczęłam planować. Babcia Halina przyjechała do mojego mieszkania w Warszawie tydzień później. Przywiozła pierogi z serem i mocną kawę w termosie. Siedziałyśmy na moim małym balkonie, patrząc na dachy śródmieścia. Milczałyśmy przez długą chwilę. Katarzyno, posłuchaj mnie. Babcia wzięła mnie za rękę. Jej skóra była ciepła, pomarszczona, znajoma. Twoja siostra zawsze była rozpieszczona. Twoi rodzice zawsze wybaczali jej wszystko. Ale ty? Ty jesteś jak ja. Mamy kręgosłup. Co mam zrobić, babciu? Mój głos był cichy, zmęczony. Babcia spojrzała na mnie z błyskiem w oku. Pokazać im, że nie jesteś wycieraczką, że zasługujesz na szacunek i że twoje szczęście nie zależy od ich aprobaty. I wtedy przyszedł mi do głowy plan. Absurdalny, odważny, może trochę szalony, ale idealny. Zorganizuję własne przyjęcie. W tym samym dniu, co Zosia planowała nasze zaręczyny. Zaproszę wszystkich gości, których ja wybrałam.
Przyjaciół, rodzinę, współpracowników i pokażę im wszystkim, że jestem szczęśliwa. Z kimś albo bez. Tylko był jeden problem. Nie miałam partnera. Jakub Wiśniewski był współwłaścicielem małej winnicy pod Krakowem, w Wieliczce. Poznałam go rok wcześniej, gdy projektowałam rozbudowę jego degustatorni, nowoczesną, szklaną konstrukcję wpasowaną w stare podziemia. Pamiętam, jak pierwszy raz weszłam na jego teren. Pachnął winem, ziemią i słońcem. Jakub przywitał mnie uśmiechem, ciepłym, szczerym, bez śladu arogancji. Był wysoki, miał ciemne włosy lekko siwiejące przy skroniach i oczy w kolorze miodu. Wrócił do Polski rok wcześniej, po rozwodzie w Niemczech. Miał 3-letnią córkę, Martę, która mieszkała z jego byłą żoną w Berlinie. Odwiedzał ją co 2 tygodnie. Zadzwoniłam do niego późnym wieczorem, siedząc na podłodze mojej sypialni, z lampką wina w ręku i sercem bijącym jak młotem. Jakub? Mówi Kasia Nowak. Pamiętasz mnie? Projektowałam. Oczywiście, Kasiu. Jego głos był ciepły, zaskoczony. Jak się masz? Potrzebuję przysługi. Dużej. I wiem, że to brzmi szalenie, ale potrzebuję, żebyś udawał mojego narzeczonego przez jeden wieczór. Cisza. Zamknęłam oczy, czując, jak rumieniec rozlewa mi się po twarzy. Przecież to brzmi absurdalnie, desperacko. A potem Jakub się roześmiał. To najciekawsza propozycja, jaką dostałem w tym miesiącu. Opowiedz mi wszystko. Spotkaliśmy się następnego dnia w kawiarni Nowa Prowincja na Kazimierzu. Zamówiłam espresso, on herbatę miętową. I opowiedziałam mu wszystko. O Pawle, o Zosi, o rodzicach, o zaproszeniu, o tym, jak czułam się niewidzialna przez całe życie. Spodziewałam się współczucia, może zakłopotania, ale Jakub po prostu słuchał, a potem powiedział: Twoja siostra brzmi jak potwór. Twoi rodzice brzmią jak ludzie, którzy zapominają, że mają 2 córki. A ty brzmisz jak ktoś, kto zasługuje na znacznie lepszą rodzinę. Łzy napłynęły mi do oczu, zanim zdążyłam je powstrzymać. Pomogę ci. Jakub pochylił się nad stolikiem, ale nie jako przysługa, jako przyjaciel. I mam jeden warunek. Jaki? Że zrobimy to tak, żeby to był najlepszy wieczór twojego życia. Nie dla nich, dla ciebie. Następne 4 tygodnie były jak z filmu. Jakub i ja spotkaliśmy się 10, może 12 razy. Ćwiczyliśmy, opowiadaliśmy sobie historie z życia, poznawaliśmy nawyki, gesty, dowcipy. Odkryłam, że Jakub jest sommelierem, uwielbia stare polskie komedie i ma obsesję na punkcie kawy z małych paliarni. Opowiedział mi o swojej córce, o tym, jak czyta jej bajki przez Skype'a, o jej ulubionym pluszowym misiu O tym, jak bardzo tęskni, kiedy jej nie ma. Ja opowiedziałam mu o swoich marzeniach, projektowaniu ekologicznych domów, podróży do Japonii, o tym, jak zawsze czułam się cieniem Zosi. Jesteś najbardziej widzialną osobą, jaką znam, Kasiu. Powiedział to podczas naszego piątego spotkania, gdy siedzieliśmy w jego winnicy, patrząc na zachód słońca nad rzędami winorośli. Twoja rodzina po prostu nie wie, jak patrzeć. Coś w jego głosie sprawiło, że poczułam ciepło w piersi, bezpieczeństwo. Coś, czego nie czułam od bardzo dawna. Wysłałam zaproszenia. Piękne, ręcznie kaligrafowane karty na grubym, ekologicznym papierze. Do każdego gościa, którego pierwotnie planowałam zaprosić na swoje zaręczyny, przyjaciół ze studiów, współpracowników, kuzynów, wujków, ciotki. Katarzyna Nowak i Jakub Wiśniewski zapraszają na uroczystą kolację z okazji naszych zaręczyn. Restauracja Winnica Wiśniewskich, Wieliczka. Data. Dokładnie ten sam dzień, co Zosia zaplanowała swoją imprezę. Mama zadzwoniła 2 dni później. Słyszałam w jej głosie wściekłość, desperację. Katarzyna, co ty wyprawiasz? Nie możesz tego zrobić w ten sam dzień, co Zosia. Mama, to data, którą ja wybrałam miesiące temu. Zosia wiedziała o tym. To ona wybrała mój dzień. Ale ona już rozesłała zaproszenia. Ludzie się zdezorientują, więc będą musieli wybrać, mamo. I rozłączyłam się. W ciągu tygodnia zaczęły przychodzić odpowiedzi. Moja najlepsza przyjaciółka Magda przyjdzie do mnie. Wujek Tomasz i ciocia Ewa do mnie. Kuzyni, dawni przyjaciele Pawła, koledzy z pracy. Większość wybrała mnie. Czułam się zaskoczona, ale i wzruszona. Zosia zaczęła dzwonić, pisać wiadomości. Kasiu, proszę, niszczysz mój wielki dzień. Dlaczego jesteś taka samolubna? Zawsze byłaś zazdrosna o moje szczęście. Skasowałam wiadomość. Babcia Halina przyjechała do mnie tydzień przed przyjęciem. Siedziałyśmy w mojej kuchni, pijąc herbatę. Twoi rodzice są wściekli. Twoja siostra ma załamanie nerwowe. Cała rodzina mówi, że jesteś mściwa. I co babcia o tym myśli? Babcia uśmiechnęła się, tym swoim ciepłym, zmarszczonym uśmiechem. Myślę, że pierwszy raz w życiu stawiasz granice. Jestem z ciebie dumna. Wzięła mnie za rękę. A ten Jakub, czy to tylko przedstawienie? Zamrułagałam, czując, jak rumieniec rozlewa mi się po twarzy. Na początku tak, ale teraz nie wiem, babciu. Czuję się przy nim widziana, bezpieczna, szczęśliwa. To nie jest zemsta, kochanie. Babcia pogładziła mnie po policzku. To jest odrodzenie. Dzień przyjęcia był słoneczny, ciepły, czerwcowy wieczór. Winnica Jakuba wyglądała jak z bajki. Rzędy winorośli w pełnym rozkwicie, lampiony zawieszone między drzewami, długi drewniany stół ustawiony pod pergolą okrytą bluszczem. Przyjechałam wcześnie, ubrana w prostą, kremową sukienkę z lnu. Nic ekstrawaganckie, ale czułam się w niej piękna. Jakub czekał na mnie przed wejściem do winnicy.
Miał na sobie białą, lnianą koszulę, lekko rozczochrane włosy od wiatru. Kiedy mnie zobaczył, uśmiechnął się. Jesteś przepiękna, Kasiu. To tylko sukienka. Nie. Podszedł bliżej, patrząc mi w oczy. To ty. Poczułam, jak coś w mojej piersi pęka. W dobry sposób. Goście zaczęli przybywać o 6:00. Magda przytuliła mnie tak mocno, że nie mogłam oddychać. Wujek Tomasz przyniósł domowe wino. Kuzynostwo, przyjaciele, nawet moja była szefowa. Wszyscy przyszli. Stół zapełniał się jedzeniem, tradycyjnymi polskimi potrawami przygotowanymi przez lokalną gospodę. Żurek, pierogi, pieczona kaczka, ciasta. Pachniało majerankiem, czosnkiem, cynamonem. Słońce zaczęło zachodzić, malując niebo na pomarańczowo i róż. I wtedy przyjechali moi rodzice. Mama wysiadła z samochodu pierwsza. Miała na sobie elegancką, granatową sukienkę, włosy upięte w kok. Tata szedł za nią, w garniturze, ze sztywną twarzą. Katarzyno, mamo, tato, nie spodziewałam się was. Mama zacisnęła usta. Zosia została w domu. Płakała całą noc. Nie mogła znieść, że połowa gości wybrała ciebie. Poczułam ukłucie winy, ale zaraz potem złość. Przykro mi to słyszeć. Naprawdę? Mama spojrzała na mnie ostro. Bo nie wyglądasz na kogoś, kogo to obchodzi. Jakub podszedł delikatnie, biorąc mnie za rękę. Jego dotyk był ciepły, uspokajający. Dzień dobry. Jakub Wiśniewski? Państwo to rodzice Kasi? Tata skinął głową, niechętnie podając mu rękę. Tak. Nie wiedzieliśmy, że Katarzyna ma nowego partnera. Poznaliśmy się rok temu. Jakub uśmiechnął się. Ale dopiero ostatnio zdaliśmy sobie sprawę, jak bardzo do siebie pasujemy. Mama pochyliła się do mnie, ściszając głos. To wszystko jest zemstą. Udajesz szczęście, żeby ukarać Zosię. I coś we mnie pękło. Nie, mamo. Mój głos był spokojny, ale mocny. Przez całe życie byłam cicha, ustępliwa, rozsądna. Zawsze stawiałam rodzinę na pierwszym miejscu. A kiedy potrzebowałam wsparcia, nikt z was mnie nie obronił. Mama otworzyła usta, ale kontynuowałam. Zosia zabrała mojego narzeczonego i nikt nie powiedział, że to złe. Zaplanowała swoje zaręczyny na mój dzień i nikt nie powiedział jej nie. A kiedy ja zaprosiłam ludzi na własne przyjęcie, nagle jestem egoistką. To nie jest zemsta, to jest granica. I jeśli nie możecie tego uszanować, możecie odejść. Cisza. Babcia Halina podeszła, stając obok mnie. Elżbieto, Andrzej, wasza druga córka przez całe życie była odpowiedzialna, niezależna, silna. I wykorzystaliście to. Przyszedł czas, żeby to naprawić. Mama miała łzy w oczach. Nie chciałam, żeby rodzina się rozpadła. To nie Kasia ją rozpada. Babcia spojrzała na nią surowo.
To wasza niezdolność do sprawiedliwego traktowania własnych dzieci. Tata westchnął. Ciężko, długo. Kasia, przykro mi, naprawdę. Powinniśmy byli stanąć po twojej stronie. Jego głos był cichy, łamiący się. Mama podeszła bliżej, dotykając mojego ramienia. Zawsze się o ciebie martwiłam mniej, bo byłaś taka silna. Zosia zawsze potrzebowała więcej pomocy, więcej uwagi. Ale to nie było fair wobec ciebie. Przez całe życie czułam się niewidzialna, mamo.
Widzę cię, kochanie. Mama objęła mnie. Przepraszam, że zajęło mi to tak długo. Poczułam, jak coś w mojej piersi pęka, tym razem w sposób uzdrawiający. Objęłam ją z powrotem. Tego wieczora, pod rozgwieżdżonym niebem, przy winie z winnicy Jakuba i potrawach przygotowanych przez lokalną gospodę, świętowaliśmy. Nie zaręczyny, bo Jakub i ja nie byliśmy naprawdę zaręczeni. Świętowaliśmy coś ważniejszego. Odnalezienie siebie. Magda wzniosła toast, stojąc na końcu stołu z kieliszkiem wina w ręku. Za Kasię, za najsilniejszą kobietę, jaką znam. Za stawianie granic, za nowe początki, za Kasię. Wszyscy wznieśli kieliszki. Czułam ciepło, wdzięczność, radość, emocje, które wydawały się niemożliwe zaledwie kilka tygodni temu. Później, kiedy goście zaczęli tańczyć przy muzyce granej przez lokalnego gitarzystę, Jakub wziął mnie na bok. Staliśmy pod starym orzechem włoskim, z lampionami kołyszącymi się nad naszymi głowami. Więc teraz, kiedy przedstawienie się skończyło, Jakub był nerwowy, co było urocze. Tak, czy mogę zaprosić cię na prawdziwą randkę? Uśmiechnęłam się. Szeroko, szczerze. Myślałam, że nigdy nie zapytasz. Pocałował mnie. Delikatnie, powoli, pełen obietnicy. I po raz pierwszy od miesięcy poczułam, że wszystko będzie dobrze. 6 miesięcy później Zosia i Paweł rozstali się. Dowiedziałam się od mamy przez telefon. Najwyraźniej prawdziwy ogień okazał się raczej szybko wypalającym się płomieniem. Paweł próbował się ze mną skontaktować. Wysyłał wiadomości, dzwonił. Nawet pojawił się raz przed moim miejscem pracy. Zablokowałam go. Moi rodzice zaczęli uczęszczać na terapię rodzinną. Mama dzwoniła co tydzień, pytając, jak się mam, naprawdę słuchając odpowiedzi. Tata wysyłał mi zdjęcia swojego ogrodu, które zawsze lubiłam. To był proces. Powolny, czasem bolesny, ale starali się. Zosia. Zosia nadal miała trudności z braniem odpowiedzialności, ale po raz pierwszy w życiu rodzice powiedzieli jej nie, kiedy poprosiła o pieniądze na kolejny projekt influencerski. To był postęp. Jakub i ja wprowadziliśmy się razem do małego domu w Wieliczce, niedaleko Winnicy. Był stary, z kamienia, z drewnianymi belkami i ogrodem pełnym dzikich kwiatów. Spędzałam dni na projektowaniu, a wieczory z Jakubem. Gotowaliśmy razem, piliśmy wino, rozmawialiśmy o wszystkim i o niczym. Jego córka Marta odwiedzała nas co 2 tygodnie. Była nieśmiała, ciemnowłosa, z oczami ojca. Powoli zaczynała mnie akceptować. Pokazywała mi swoje rysunki. Prosiła, żebym czytała jej bajki. Czułam się szczęśliwa. Naprawdę szczęśliwa. Babcia Halina odwiedzała nas regularnie. Jednego dnia, gdy siedzieliśmy we trójkę w ogrodzie, ja, Jakub i babcia, upijając herbatę i jedząc sernik, babcia spojrzała na nas z błyskiem w oku. Więc kiedy prawdziwe zaręczyny? Jakub się roześmiał. Babciu Halino, proszę, jesteśmy razem pół roku. Ja i mój Józef wzięliśmy ślub po 3 miesiącach. Byliśmy małżeństwem przez 52 lata. Uśmiechnęłam się. Babciu, nie śpiesz nas. Babcia mrugnęła. Dobrze, dobrze, ale kiedy przyjdzie czas, chcę być druhną. Stoję teraz na balkonie naszego domu, patrząc na zachód słońca nad winnicą. Powietrze pachnie lawendą i ziemią. Jest ciepło, spokojnie. Jakub wychodzi z kuchni, trzymając 2 kieliszki wina. Podaje mi jeden, stając obok mnie. O czym myślisz? Pyta. O tym, że moje miejsce już nie jest zajęte. Uśmiecham się, bo wreszcie zajmuję je sama. Jakub całuje mnie w czoło. I zawsze będzie dla ciebie miejsce. Obok mnie. Patrzę na niego. Tego mężczyznę, który pojawił się w moim życiu w najmniej oczekiwanym momencie. Który zobaczył mnie, kiedy inni patrzyli przez... Wiesz co? Mówię cicho. Co? Czasami najlepsze rzeczy przychodzą, kiedy przestajesz się o nie martwić. Mądrze powiedziane. Jakub unosi kieliszek. Za nowe początki. Za nowe początki. Ludzie często pytają, czy żałuję tamtego wieczoru. Czy to nie było za bardzo, za mściwie? Odpowiedź brzmi nie. Przez całe życie byłam dobrą córką, łatwą siostrą. A kiedy to przestało wystarczać, zostałam odrzucona. Tamtego wieczora nie zemściłam się. Odzyskałam siebie. I właśnie wtedy prawdziwe szczęście mogło mnie znaleźć. Czasami miłość nie polega na dawaniu wszystkim wszystkiego. Czasami polega na kochaniu siebie na tyle, by powiedzieć dość. I właśnie wtedy prawdziwa miłość może cię znaleźć. Nie potrzebujesz pozwolenia, by być szczęśliwą. Twoje miejsce nigdy nie było zajęte, tylko czekało, aż je zajmiesz.